cztery trzy trzy, od razu siadamy pressingiem. Żarty się skończyły.
Panie prezesie, z jednej strony zawodnicy Beskidzkiego Towarzystwa Sportowego, z drugiej strony zawodnicy Rekordu Spółki Akcyjnej, ale różnie bywało w minionych latach. Wygrywali niekoniecznie ci, którzy powinni wygrać na dużym boisku. Jak pan typuje dziś?
Ja myślę, że taki wysoki remis, na przykład trzy trzy, cztery cztery, że jednak będzie to taki mecz na luzie, że jest to już taki tradycyjny mecz. Ja też, jak dzisiaj rano z halowcami rozmawiałem, to mówię tak, że są mistrzami Polski, może zagrają europejskie puchary, zdobędą Puchar Europy, prawda, ale niekoniecznie mogą być najlepsi w rekordzie, więc niech się starają, bo jak zostaną ograni dzisiaj przez zawodników duże, dużego boiska, no to będą mieli takie dodatkowe przemyślenia.
To na koniec niedyskretnie, której drużynie pan kibicuje?
Tu się zachowam najbardziej politycznie i to faktycznie tak od serca jednej i drugiej. Tak naprawdę. I tak w każdym razie na pewno będę kibicował tej drużynie, która w danym momencie będzie przegrywać. To, to jest na sto procent.
Łukasz, nietypowy przeciwnik, było łatwo, lekko i przyjemnie?
Nie, myślę, że warunki atmosferyczne, jakie dzisiaj mieliśmy, nie predysponowały do jakiejś szybkiej gry w tym meczu. Aczkolwiek fajny mecz. Tutaj pograliśmy z kolegami z futsalu. Wynik myślę, że tu był sprawą drugorzędną. Chodziło tutaj o dobrą zabawę. Dobrze, że nikomu nie stała się krzywda, bo tak my, jak i oni przygotowujemy się do sezonu. My już zaczynamy już w niedzielę w Gorzowie Wielkopolskim. Tutaj chłopaki przygotowują się do, jak wiemy, Ligi Mistrzów, także wszystko na sportowo. Myślę, że z duchem gry i tak bym to podsumował.
No widać, że z roku na rok ten, ten poziom naszej drużyny trzecioligowej rośnie i na tej trawie jest nam coraz, coraz ciężej gdzieś prowadzić równorzędny mecz, więc, więc to nie, nie, nie jest chyba niespodzianka, że gdzieś mieli przewagę, choć wynik nie do końca to odzwierciedla, bo, bo wynik trzy dwa, no ale mieli wie-, dużo więcej sytuacji, no, no na pewno na trawie byli drużyną, drużyną lepszą. No my tu jesteśmy już, można powiedzieć, mocno, mocno się specjalizujemy w futsalu i tutaj mało który z zawodników gdzieś miał przygodę na dużym boisku.
E, dzisiaj to już druga jednostka treningowa, nie za dużo?
Nie, myślę, że jesteśmy na tym etapie, że nie za dużo. Jutro dzień wolny, więc, więc dzisiaj taki tlen <laughs> połączony z beztlenem <laughs> na pewno gdzieś nam nie zaszkodzi do, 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 do turnieju w Danii. Mamy trzy tygodnie, więc, więc na pewno, na pewno będziemy w tych dniach w odpowiedniej formie. Tak jak mówię, jutro dzień wolny, mamy weekend wolny, więc, więc, więc na pewno chłopcy mają kiedy się regenerować.
Nadchodzący weekend spotkanie w Gorzowie. Jak oceniasz waszą dyspozycję? To ostatni taki w zasadzie kontrolny mecz przed, przed, przed tym meczem.
No tak, no trudno określić to, myślę, że boisko wszystko zweryfikuje. Aczkolwiek jedziemy tam po trzy punkty, no nie ma innego wyjścia, to jest Beniaminek, my jesteśmy czołową drużyną tej ligi już od paru sezonów, więc musimy się pokazać z jak najlepszej strony. Myślę, że tak i ja, jak i każdy z całej drużyny będzie na sto procent przygotowany do tego meczu i będziemy wracać w dobrych nastrojach z Gorzowa w niedzielę.